Państwa serdecznie, chciałabym Panu Grzegorzowi Braunowi z racji sąsiedztwa mojego, bliskiego, z rodziną Milechowy, w Milechowy pod Chęcinami, bardzo serdecznie podziękować. Wkład jego rodziny w rozwój gminy Chęciny jest ogromny. Właśnie 1 marca powstała, proszę państwa, powstało Centrum Kultury Żydowskiej, zbudowane i syna otwarto synagogę w Chęcinach, tak? Zapraszam. Na jeden bilet można zwiedzić synagogę i zamek. Dobrze, ale synagoga Bo... kosztowała 9 milionów? Sza szanowna pani, ale to nie, pytanie, to nie jest promocja w tej Brauna. chwili żadnej synagogi. To jest pan to... Żydem, panie. To, to chyba pani bardzo pomyliła wiece. Czy jest pan tutaj, Żydem, tutaj proszę pani. Panie Kochana pani, pani... Tu Polska, tu jest Polska! Ja jestem, proszę Pana, jak Pan z mojego nazwiska może wnioskować, jestem jednym z tych ludzi, którzy się wywodzą z rodzin, które kiedyś zapragnęły być Polakami. Kiedyś Polska to był taki dobry interes i to był taki cudowny kraj, że się ludzie pchali tutaj drzwiami i oknami. I w XVIII wieku, tam gdzieś wie Pan, wie, wie, Polska, jak... Polska była w...